To jest temat. Podcasty historyczne Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego. Barbaricum. Nieznana karta historii. Sezon pierwszy. Celtowie. Profesor Tomasz Bochnak. Odcinek pierwszy.
Gdy mówimy ludy starożytne, to chyba w pierwszej kolejności przychodzą nam na myśl Sumerowie, Egipcjanie, Grecy, Rzymianie i wreszcie przypominamy sobie też nazwy ludów zamieszkujących tereny położone na północ od obszarów zajętych przez cywilizacje śródziemnomorskie, takich jak Trakowie, Celtowie, Germanie, w tym Lugiowie, Wandalowie czy Goci. Ludy te znamy dzięki przekazom historycznym, źródłom pisanym i są to najczęściej źródła greckie lub rzymskie. Ja jednak nie jestem historykiem, specjalistą od źródeł pisanych, ale archeologiem. Archeologia zaś zajmuje się przede wszystkim odtwarzaniem przeszłości na podstawie kultury materialnej. Bardzo często to są ślady poświadczające istnienie społeczeństw, o których jakiekolwiek źródła pisane milczą. Kultura materialna, formy grobów, w ogóle uchwytne ślady obrządku pogrzebowego i wierzeń stają się podstawą do wyróżnienia przez archeologów tak zwanych kultur archeologicznych, czyli swego rodzaju modeli obejmujących dane typy współwystępujących ze sobą zabytków i pozostałości po obowiązujących zwyczajach, na przykład zwyczajach pogrzebowych. Takie kultury są z reguły anonimowe i nazywamy je opisowo, na przykład kultura ceramiki sznurowej, bo typowe dla niej naczynia zdobione były odciskami sznura, albo kultura amfor kulistych. Czasem stosowana jest nazwa związana z terenem występowania, na przykład kultura łużycka, choć akurat ta jednostka kulturowa zajmowała obszary znacznie przekraczające teren Łużyc. I gdy archeologowie stosują wymyślone przez siebie nazwy na wymyślone przez siebie modele, czyli te kultury archeologiczne, no to wszystko do siebie przystaje. Gdy jednak dysponujemy źródłami pisanymi, no sprawa się komplikuje. Pojawia się oto pokusa, by twórców danych kultur archeologicznych dopasować, zidentyfikować jako przedstawicieli ludów znanych ze źródeł pisanych. No, tyle tylko, że przekazy takie są stosunkowo nieliczne, wyrywkowe i nie można do nich podchodzić bez odpowiedniego aparatu krytycznego. I tak jak powiedziałem, Celtowie to nazwa jednego z ludów znana z antycznych źródeł pisanych. Pisał o Celtach między innymi Strabon, Diodor Sycylijski, Tytus Liwiusz, ale chyba najbardziej znane jest dzieło Juliusza Cezara zatytułowane Commentarii de Bello Gallico, czyli o wojnie galijskiej. Galijskiej. No to jak się mają w takim razie Galowie do Celtów?
Celtów utożsamia się z Galami, ale część badaczy jest zdania, że te nazwy, te etnonimy nie odnoszą się dokładnie do tych samych ludów. Nazwa Celtowie jest najstarsza i najbardziej pojemna. Ten etnonim pojawia się już w piątym wieku przed naszą erą u historyków greckich, u Herodota i Hekatajosa z Miletu. Natomiast kiedy w dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą grupa Celtów zaatakowała Grecję i złupiła Delfy, no w literaturze greckiej pojawiło się nowe słowo Galatowie. I nazwa ta była potem używana w Grecji i na Bliskim Wschodzie. O Galatach pisał na przykład Polibiusz i Diodor Sycylijski. Z kolei termin Galia, Galli, Galowie, pojawia się w literaturze rzymskiej i pojawia się po raz pierwszy u Katona Starszego około sto sześćdziesiątego ósmego roku przed naszą erą. I to zresztą może być łacińskie tłumaczenie słowa Galates. Natomiast Galią nazywali Rzymianie kraj Galów, czyli tereny położone na północ i wschód od Alp oraz północną Italię, czyli no, tereny Niziny Nadpadańskiej. Północna Italia nazywana była Galią Cisalpińską, czyli przedalpejską, bo z perspektywy Rzymu to były tereny przed Alpami. Natomiast obszar dzisiejszej Francji i Szwajcarii to ówczesna Galia Transalpina, czyli zaalpejska. Archeolodzy natomiast widzą to trochę inaczej. Chciałoby się powiedzieć, że history, historycy i archeolodzy zakładają różne okulary, używają nieco innych narzędzi, bo archeolodzy owszem, używają często określenia kultura celtycka, ale też kultura lateńska, przy czym nazwa pochodzi od miejscowości La Tène nad jeziorem Neuchâtel w Szwajcarii. Ludność, czy też twórcy tej kultury są identyfikowani z Celtami, ale to nie może być taka identyfikacja jeden do jednego. Cezar na przykład pisze, że zamieszkujący Armorykę Wenedowie nie są Celtami, a archeolodzy widzą tam kulturę lateńską. Gdy jednak archeolog i historyk wspólnie pochylą się nad mapą Europy, no to widzą następujący obraz. W drugiej połowie pierwszego tysiąclecia przed naszą erą plemiona celtyckie miały zajmować tereny Wysp Brytyjskich, choć może nie całych, dzisiejszej Francji, południowych Niemiec, północnych Włoch, Austrii, Czech, Słowacji, Węgier, części Rumunii, północnej Bułgarii. Osadnictwo kultury celtyckiej zarejestrowano też w południowej Polsce, Ukrainie Zakarpackiej. Wiadomo, że plemiona celtyckie dotarły też do Azji Mniejszej. Tam były określane mianem Galatów. No i tak, adresatem listów świętego Pawła do Galatów byli potomkowie ludów celtyckich właśnie. Śladem obecności Celtów w Azji Mniejszej są rzeźby z Pergamonu, tak jak słynny umierający Gal, czy Gal zabijający, zabijający żonę i siebie. Niektóre tereny zamieszkiwane były przez ludy mieszane, gdzie współwystępowały elementy celtyckie i inne, autochtoniczne, lokalne. Tak jest na przykład w południowej Francji, zamieszkanej przez Celtoligurów, albo na Półwyspie Iberyjskim, gdzie z kolei byli Celtyberowie.
W tym ostatnim przypadku wpływy celtyckie przejawiają się też w lokalnej toponimii, czyli w nazwach miejscowości. Conimbriga, dzisiejsza Coimbra, Segobriga, czyli Segowia, czy, czy Brigantum, no to są nazwy celtyckie. Ale żeby sprawę jeszcze nieco bardziej skomplikować, to godzi się dodać, że niekiedy celtyckie toponimy zarejestrowano na terenach, gdzie nie stwierdzono znalezisk kultury lateńskiej, a gdzie źródła pisane też nie potwierdzają obecności przedstawicieli plemion celtyckich. I tak jest na przykład z Arubium czy Noviodunum w rumuńskiej Dobrudży. Nieco żartobliwie można powiedzieć, że zasięg osadnictwa Celtów, ludności kultury lateńskiej oraz występowanie nazw uważanych za celtyckie zamyka się w trójkącie, którego wierzchołki to miasta, w których działają kluby piłkarskie o celtyckich nazwach, a mianowicie Celta Vigo w Hiszpanii, Celtic Glasgow w Szkocji i Galatasaray Stambuł w Turcji. Podając zasięg Celtów, wskazałem też chronologię. To jest, powiedziałem, w drugiej połowie pierwszego tysiąclecia przed naszą erą, czyli mniej więcej od piątego wieku przed naszą erą aż po przełom er, ale to jest bardzo nieprecyzyjne określenie. Na części wspomnianych przeze mnie terenów Celtowie pojawili się w czwartym bądź w trzecim wieku przed naszą erą, a na innym, na innych wycofali się na długo przed przełomem er. No ale nie miejsce tu, by wchodzić w takie detale, więc wolałem użyć pewnego uproszczenia. Tłumaczę tak obszernie zagadnienie identyfikacji twórców kultur archeologicznych z konkretnymi etnosami, ludami znanymi ze źródeł pisanych, ponieważ sztywne utożsamianie tych pojęć, ścisłe łączenie kultury materialnej z danym ludem, daną grupą językową jest błędem. Nie potrafimy oczywiście stwierdzić, jakim językiem mówił ktoś, kto zrobił dane naczynie, albo tylko je używał dwa czy dwa i pół tysiąca lat temu. Albo inaczej, takie próby identyfikacji są uzasadnione, gdy mówimy o terenach Grecji czy Rzymu, ale już w, w przypadku rzymskich prowincji kwestia przynależności etnicznej może być nieco bardziej problematyczna. No bo jeżeli znajdziemy gdzieś celtycką zapinkę, to nie znaczy, że ona koniecznie należała do Celta, podobnie jak dziś nie każdy właściciel japońskiego samochodu jest Japończykiem. I w przypadku ziem polskich, moim zdaniem w ogóle nie możemy podejmować tego rodzaju dywagacji natury etnicznej na podstawie znalezisk kultury materialnej, no bo nie mają one jakichkolwiek podstaw. Gdy więc będzie tu mowa o Celtach, to będę miał na myśli albo Celtów, albo Galów znanych ze źródeł pisanych, albo ludność kultury lateńskiej, choć w tym przypadku nie wiemy, czy zawsze byli to Celtowie w antycznym rozumieniu tego słowa. No ale wróćmy do tych Celtów w antycznym rozumieniu tego słowa. Tytus Liwiusz, rzymski historyk z czasów dynastii julijsko-klaudyjskiej, czyli żyjący na przełomie er, pisał o Ambigacie, królu galijskiego plemienia Biturygów.
Ambigat, widząc, że liczba członków plemienia wzrosła i przeludniony kraj nie może wyżywić wszystkich Biturygów, wysłał swoich siostrzeńców, aby zajęli nowe ziemie. Jeden z nich, imieniem Belowezus, miał udać się do północnej Italii, a drugi, Segowezus, do tak zwanego Lasu Hercyńskiego, czyli mniej więcej do Europy Środkowej. I rzeczywiście są to zasadniczo dwa główne kierunki ekspansji celtyckiej, chociaż Tytus Liwiusz mylił się, datując te wydarzenia na siódmy wiek przed naszą erą. No i nie możemy też zapominać, że dosłowne odczytywanie przekazów autorów antycznych jest błędem. Bardzo często za ich relacjami kryje się propaganda albo pewne schematy oparte na dychotomii. Na przykład cywilizowani Grecy i Rzymianie przeciwstawiani są barbarzyńskim Celtom, albo cywilizowani Celtowie przeciwstawiani są barbarzyńskim Germanom, tak jak u Cezara. Cezar niemało pisze o zwyczajach Celtów, o życiu codziennym, ich religii, wierzeniach, ale o tym, to jest o życiu codziennym Celtów i materialnych śladach ich kultury duchowej, a wreszcie o tym, jak prezentuje się osadnictwo kultury lateńskiej na ziemiach polskich, opowiem w innych podcastach.
To jest temat. Podcasty historyczne Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego.